Cześć, witajcie moi drodzy. Chciałabym Wam dzisiaj zaprezentować e, najpopularniejsze, takie najbardziej atrakcyjne według mnie produkty, które pojawią się w katalogu sierpniowym. Zacznijmy może od ofert tygodniowych. Na początku oferty z pierwszego tygodnia, czyli pierwszy tydzień od pierwszego do ósmego sierpnia, możemy zakupić zestawy, takie trzy kolory: niebieski, zielony i brązowy. W skład takich zestawów wchodzi mydło oraz krem do rąk. Każdy zestaw mm, kosztuje dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć i tak jak już wcześniej wspomniałam, niebieski to jest, są algi z aloesem, zielony oliwka i brązowy, brązowo-biały. W drugim tygodniu możemy zająć się troszkę. Możemy nawilżyć i ukoić swoją skórę aloesem dzięki balsamowi do twarzy i ciała w cenie trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Kąpiąc nasze dzieci, możemy im zafundować kąpiel bez łez dzięki szamponowi dla ciała. Do ciała i włosów właściwie, no jest szampon nazwany, ale ja myślę, że to jest taki żel zarówno do ciała, jak i do włosów. I możemy się również zrelaksować dzięki kremowi do masażu z kasztanowcem zwyczajnym w cenie dwadzieścia jeden dziewięćdziesiąt. W trzecim tygodniu możemy już się zająć sobą, drogie panie. Mamy wszystko dla idealnego letniego makijażu. Na początek mamy krem C C w cenie trzydzieści dwa dziewięćdziesiąt. Następnie maskarę Zen w cenie siedemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć i cienie do powiek w płynie dwadzieścia dziewięć. Czwarty tydzień to na ogół tydzień, kiedy wracamy z urlopu. Często po urlopie bierzemy się za efektywne i kompleksowe porządki w domu. Może to nam zapewnić długotrwałą świeżość i wegańską kompozycję dzięki koncentratowi, e, uniwersalnemu środkowi czyszczącemu o zapachu czystego mydła plus dwóm gąbkom magicznym za trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. To są propozycje tygodniowe. Teraz chciałabym powiedzieć może o takich mega ofertach. W mega ofercie są pomadki. Jest to matowa pomadka w płynie V F X, jest to taka limitowana edycja. Pomadki są trwałe, intensywnie i mają długotrwałe kolory.
dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć i wreszcie pomadka w płynie, matowa pomadka w płynie, która jest takim flagowym, jednym z takich flagowych produktów firmy do makijażu. W tej chwili będą w tym, w tym miesiącu będą w cenie dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Są to pomadki, które utrzymują się na ustach nawet do ośmiu godzin. Następną moją propozycją są lakiery, zarówno te błyszczące, jak i nude, w cenie osiem dziewięćdziesiąt dziewięć. Dodatkowo możemy kupić utwardzacz z wapniem do paznokci za dziesięć dziewięćdziesiąt dziewięć, odżywczy olejek do skórki paznokci oraz utwardzacz do lakieru. Kiedy już, drogie panie, będziemy wypielęgnowane, wymalowane, możemy sobie zafundować. W tym miesiącu jest kawa z cykorią, zestaw trzech w cenie trzydzieści dziewięćdziesiąt dziewięć. Możemy sobie zafundować kawę mrożoną, mega kawę mrożoną, wystarczy taki dwugramowy odrobina cynamonu, bananu, dwa goździki, przelewamy, dodajemy kostki lodu i mamy pyszną, mrożoną. Znów wracamy do trzech kolorów i trzech zawarci. Znów mamy zestaw zielony, niebieski i brązowy. Jednak w tym, w tej propozycji znajduje się żel pod prysznic i szampon. Oliwkowy nawilżający, niebieski dający świeżość, nawilżenie i wreszcie brązowy z ekstraktem z kokosa. Każdy zestaw kosztuje trzydzieści dziewięćdziesiąt. Po urlopie warto zająć się również swoimi włosami, dlatego jest tutaj taka keratynowa propozycja keratynowej pielęgnacji. W propozycji tej jest rewitalizujący spray do włosów siedemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć i serum regenerujące do włosów. Bardzo ciekawą propozycją jest taki zestaw doktora Tuma Aqua. Jest to taka innowacyjna linia produktów, która została stworzona, aby codziennie pielęgnować skórę i y, pozostawić ją taką naładowaną energią i y, naturalnie nawilżoną, y, o takim zdrowym i promiennym blasku. <clears throat> W skład zestawu wchodzi oczyszczający żel Aqua, nawilżający serum Aqua, nawilżający krem do twarzy oraz rewitalizujący krem pod oczy. I wszystko to zawarte jest w takiej pięknej niebieskiej kosmetyczce. Na zakończenie chciałabym zaproponować Wam również dla naszej suchej, zmęczonej opalaniem skóry taki zestaw yy, intensywnie nawilżający, składający się z żelu pod prysznic, z balsamu ciała, z, z nagietka. W cenie trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Jest to właściwie taka moja ostatnia propozycja, jednak chciałabym powiedzieć, że te ceny, które tu podałam, te ceny, które tu widzicie, nie musicie ich yy, robić zakupów właśnie w tych cenach, ale możecie kupić o dwadzieścia trzy procent taniej. Wystarczy tylko zarejestrować się w sklepie. A wówczas już wszystkie produkty, wszystkie, nawet te w promocji, zakupujecie o dwadzieścia trzy procent taniej od tych cen, które są podane. Serdecznie zapraszam i polecam. Produkty są naprawdę, naprawdę bardzo fajne, praktyczne i bardzo mega. Dziękuję serdecznie, pozdrawiam, życzę miłego dnia, miłego popołudnia albo wieczoru i do zobaczenia już wkrótce.